Siemanko, z tej strony Dark Krzys. Dzisiaj chciałbym wam pokazać kolejny vlog informacyjny, a raczej nie pokazać, a powiedzieć. Y, tak, i od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że skończyłem serię z Zeldy, nie mam teraz co za bardzo nagrywać i tak się zastanawiałem, czy może to będzie Minecraft, y, może to będzie Mario, czy coś, ale jak widziałem, y, większość moich widzów chciałoby, żebym nagrywał Eurotrucka. Y, I to ich życzenie mogę spełnić, znaczy wasze życzenie. Będę nagrywał teraz więcej Eurotrucka, ale wstrzymuje mnie od tego to, że na razie multiplayer jest na wersję jeden dziesięć, a ja już mam jeden jedenaście, dlatego nie będzie aż tyle tych filmów się pojawiać, bo wolałbym już raczej z multiplayera nagrywać, aniżeli z gry na single playerze. To taka informacja, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli już będą te odcinki z Eurotrucka, to dlatego, że yy, znaczy nie dlatego, że tylko yy, będą yy, one bez ani kamerki internetowej, ani bez yy, aparatu, a to z takiego powodu, że yy, program, w którym to robiłem, te wszystkie montowanie i tak dalej, bardzo długo mi się zapisuje w nim ten projekt. I nie ukrywam, że to też mnie troszkę zniechęcało do nagrywania Eurotrucków, ale y, teraz już renderuję sobie, czy tam zapisuję w Movie Makerze, jest wszystko super szybko, to się wszystko robi. Jakość może nie jest taka perfekcyjna, ale mimo wszystko jest w miarę dobrze. Yy, także mi się wydaje, że to jest, yy, też będzie spoczko i więcej tych odcinków się będzie pojawiało. Yy, I tak, co jeszcze mógłbym powiedzieć? Yy, zastanawiałem się jeszcze nad gameplayem z Mario. Tutaj nie, nic nie obiecuję. Yy, I nie wiem, czy to będzie z D S a, czy na Wii, ale raczej z D S a, bo Nintendo Wii też mam i w razie czego będę z niego nagrywał. Yy, to też taka informacja, ale to tam już no, w przyszłości, bo na razie nie mam czasu. Zresztą wątpię, czy ten gameplay z Mario się pojawi w najbliższym czasie, a to z powodu takiego, że nie mam po prostu czasu, by nagrać cały gameplay do końca wakacji. Jeszcze odnośnie mojego kanału, to tak. Prawdopodobnie, ale tutaj nic nie obiecuję, może się pojawi, mogą się pojawić live streamy, ale tutaj nie obiecuję i bo znaczy łącze mam aktualnie jeden megabit na sekundę uploadu, także to na jakość trzysta sześćdziesiąt pikseli wystarczy. Nie wiem, czy będziecie chcieli to oglądać, ale wtedy tych filmów na pewno też więcej się będzie pojawiało, także to jest taki plus. I no wtedy to naprawdę dużo może tych filmów się znowu pojawić, dlatego że na live'ie na pewno będę więcej kręcił, ale tutaj nic nie chcę obiecywać, także to tak tylko to zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie.
Yy, tak, i to w sumie tyle w tym vlogu wam chciałem powiedzieć, bo w sumie już ewentualnie tak, jeszcze z Minecrafta może się pojawi parę odcinków. Na pewno się dużo pojawi z Eurotrucka, tak jak zresztą chcieliście. Yy, I być może pojawi się jeszcze właśnie z tego Mario, ale tutaj to już nie wiem. Jeszcze może jakieś filmiki z D S a się pojawią, to na pewno jeszcze pewnie z Mario Karta, może z W R C, ale tutaj to nic nie chcę obiecywać. Na pewno będzie tak, yy, Minecraft, yy, Eurotruck i będzie jeszcze yy, może Mario i na pewno coś z D S a jeszcze będzie, ale tutaj to nic nie chcę obiecywać. Okej, czyli tyle wam chciałem pokazać, powiedzieć w tym raczej vlogu. Jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje na jakieś nowe gameplaye, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja może zaakceptuję te yy, propozycje, oczywiście yy, tam zobaczymy. Jeszcze może ze Scanii się pojawi filmik, bo tak jeszcze tak myślę, co ja będę mógł nagrywać. A już nieważne, to co nagrywam aktualnie, to to się powinno jeszcze y, pojawić. Y, dobra, czyli ja wam tyle chciałem pokazać, powiedzieć, znowu tak źle powiedziałem, powiedzieć w tym vlogu i trzymajcie się, dzięki za obejrzenie i cześć. I tak, no spodziewajcie się właśnie najwięcej filmików z tego Eurotrucka, bo już bardzo dużo osób mnie prosiło o ten gameplay, także trzymajcie się i cześć.